Podrybnickie zarośla stają się dzisiaj świadkami wielkiego wydarzenia. Na łono przyrody wracają dwa jeże. Dwa jeże, które udało nam się uratować dzięki projektowi Jeż MegaZwierz.
To samiec, Maciek, piękny, dorodny samiec. Został znaleziony w garażu w jednym domu na terenie Gorzyc. Ten jeż był bardzo chory, bardzo silnie zarobaczony. On wkrótce po przywiezieniu do mnie do domu został dalej przewieziony do lecznicy, badania, leczenie specjalistyczne. Maciek jako jeden z pierwszych, a właściwie pierwszy, wychodzi na wolność. Nie wychodzi w pustkę, one tutaj idą do swoich domków, które są wcześniej przygotowane. I w tych domkach ten najtrudniejszy, początkowy okres przetrwają. No potem, gdy już poznają teren, oswoją się, na pewno ruszą gdzieś dalej, bo w naturze jeża jest po prostu taki tryb wędrowny.
Zielony Zwrot Taurona to nie tylko wielkie inwestycje w odnawialne źródła energii. To nie tylko miliony, które trafiają na rozwój fotowoltaiki, na rozwój hydroelektrowni, ale to także projekty wspierające środowisko naturalne.